Cześć, z tej strony Kuzyn, piąty odcinek Pustynnej Inwazji. Wracamy do naszego zamku, powiedzmy. Jak zamek to jeszcze nie wygląda, ale już pomału te mury powstają, dwie bramy są. Dojścia generalnie tutaj nie ma. Na czym my tu skończyliśmy? Widzę, że muszę tutaj pousuwać stare zadania i porobić nowe, jeśli chodzi o czyszczenie tej podłogi. A nie, tu niepotrzebnie usuwam, bo tu jeszcze jest coś do zrobienia. Tutaj jest podłoga do wyczyszczenia. Tutaj, tutaj. Dobra. Teraz elegancko tak i tak. Teraz, czy ja dobrze mówię, że tu jest coś do wyczyszczenia? Nie, nie ma tutaj, dobra. No tutaj już jest spadek, ja myślałem, że to jeszcze wystaje. Na pewno jest w tym miejscu. O, co jest? O, dobra. Już myślałem, że mi się to zadanie nie przyciągnie tam. Ale się udało. Dobra, tutaj jeszcze robią. Tutaj już nic do roboty nie ma. To właśnie przed chwilą wyczyścili. Mamy 5 minut do ósmej fali. Mam nadzieję, że tutaj wszystko ładnie ogarną. Dobra. Na czym my tak naprawdę stanęliśmy? Mamy tutaj 4 zestawy rycerza, 4 zestawy łuczników, 2 zestawy magów. Można w sumie 2 jeszcze dorobić chyba. Tylko... A nie, dobra, ja jestem teraz w trakcie robienia sentineli. Ale na sentineli brakuje mi pewnie Brimstone'a, więc będę musiał się wybrać po niego kawałek dalej. Także zrobimy sobie tutaj zbiórkę tego Brimstone'a. O, dobra, tutaj wróćmy do zadania tunelu. Tu wszystko zostało wyczyszczone. <clears throat> Tutaj też. I zostało tak naprawdę tylko to. No i mamy podłogę w bazie wyczyszczoną. Jak ten mur tu wygląda? No generalnie chyba w porządku. No, standardowo muszę sobie tą kamerę... O, jakoś mi tak łatwiej jest, jak tą kamerę mogę sobie dalej oddalić. <laughs> Mocniej mogę sobie ją oddalić. Co jest tutaj za zadanie? A, to jest jedno i to samo zadanie. Dobra, to nie jest na razie potrzebne w takim razie. Dwa sentinele są już tutaj położone. Położyłbym sentinele też w tym miejscu, tylko nie wiem, czy też na podstawkach? To jest trochę ryzykowne.
Bo na poprzedniej walce nam tutaj podkopali te podstawki. Chyba że na razie położę po prostu Sentinele 2 tutaj. Tak, żeby sobie po prostu stały, je zawsze można przenieść, więc to nie jest żaden problem. Tylko oczywiście trzeba mieć pylon, żeby je podłączyć. Dobra, zrobiły się kolejne. No to co, tu je poukładać, czy może bardziej tu? Mam tutaj taki jeden mały pomysł. Weźmy sobie kolumnę tak. <clears throat> Wstawimy tutaj ten blok. Czy jakoś inaczej to zrobić? Bo nie wiem, czy jest sens, chociaż dobra. Trochę tam pokombinujemy, a co? Tylko pytanie, czy na tych podstawkach można kłaść sentinele? A, można. No dobra. Generalnie zniszczenie tej kolumny nie spowoduje tego, że te sentinele spadną. A myślę, że to będzie po prostu ładnie wyglądać. Tu dwa sentinele położone, tutaj dwa przyjdą kolejne. No ich nigdy za wiele tak naprawdę, więc można jeszcze dać z 6 do zrobienia. O, zobaczcie, tego brimstone'a już tutaj wyczyścili. Czy jest jakiś tutaj? Nie ma. Jest dosyć daleko w tym miejscu. Półtorej minuty ponad zostało do ataku. Nie wiem, czy też widzicie, że strasznie ciemno się robi. Może zrobię jedną latarnię. Bo tutaj ledwo widać, co się będzie działo. No i teraz tak. Czy ja mam tutaj robić jakieś dodatkowe schody na skróty? Ale nie, jak mam zrobione te schody, no to Bricktrony powinny sobie tutaj ładnie biegać. Tutaj, żeby oni zdążyli z tym Brimstone'em. Trochę mnie to martwi, że mogą nie zdążyć. Niech te dwa sentinele jeszcze tutaj dojdą. Tylko czy w tym miejscu, czy może bardziej... A może tu niech będzie, o. To tutaj dwóch łuczników będzie mogło stanąć. No i co? Tak naprawdę może by się kusznicy przydali. I wtedy musimy ten machine shop zbudować. Bo myślę, że laboratorium nie ma co, bo to jest, laboratorium jest z myślą tak naprawdę o PvP, o jakichś pojedynkach multiplayer. Dobra, pół minuty zostało. Niech tutaj się poubierają. Weźmiemy też jednego rycerza. Ci dwaj łucznicy sobie obstawią te miejsca.
Rycerz będzie tutaj przynętą. Mam nadzieję, że się nie obrazi. O, proszę mi tu stanąć ładnie. Tu zasięg jest, jest. O, jeden warlock, 3 koruptony, 4 minitrony. No to już nie jest takie hop siup. Ta walka będzie bardziej skomplikowana. No, odłóżcie sobie to elegancko. Rycerz przybiegł i on na razie niech tutaj sobie stoi. Dobra, na razie dwóch tych nie potrzebujemy. Bardziej by się przydał kolejny łucznik. Leczenie by się przydało, myślę, na miejscu. Dobra, mamy 9 delm. To zadanie na razie zamkniemy. Dobra, tutaj jedna idzie. Tutaj Delma, hura. Na pewno się cieszy, że zostanie rycerzem. Dobra, te dwie delmy też zostają. No jak na razie wrogowie nie idą. Idą pewnie gdzieś tam z końca mapy. O, idą już. Nie wiem, czy ich widzicie. Idzie Warlock jako pierwszy. On generalnie przywołuje nowe delmy, więc no nie jest to zbyt ciekawa sytuacja. Aha, dobra, Warlock idzie dookoła. Niech sobie idzie. Dobra, ja tu się nie będę nim przejmował. Zobaczmy, jak sobie tutaj radzą rycerze. Nie rozumiem tylko, czemu sentinele nie strzelają. Chyba za daleko. Oj, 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 dobra, tam się coś dzieje złego. Uuu, aż mi gra zmuliła. Przywołał nowych, plus próbuje się tutaj dostać. Rycerze już tu sobie poradzili. No to teraz niech przyjdą tędy. Łuczników muszę tutaj rozstawić na murach. No nie wygląda to za ciekawie.
No dobra, udało się. Jedyny problem jest taki, że straciłem jedną delmę. Teraz to właśnie zauważyłem, że jest ich 8. I przepraszam, że się nie odzywałem, ale byłem dosyć skupiony na tej walce. No niestety, jedna delma zginęła. Ja nie rozumiem dalej, czemu nie ma tego połączenia. O, możemy mieć nową. Jeszcze jedna się odrodzi. Nie rozumiem, czemu jeszcze nie ma tutaj tego połączenia, ale to już myślę w kolejnym odcinku ogarniemy, co się stało, że ten pylon nie jest podłączony. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie będzie 9. fala. Na razie.